Katolicki telefon zaufania.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bo ja mam, proszę pana, takich kilka pytań. Ja się nazywam Bogusławomir i proszę pana, było tak, że ja się dowiedziałem 4 miesiące temu, że w naszej klasie zostało już tylko dwóch prawiczków, tak? Ja chodzę do drugiej gimnazjum i no trochę byłem tym faktem zaniepokojony, tak? Bo wie pan, ja miałem trochę inne, że tak powiem, cele, tak, priorytety, bo wie pan, ja się wychowałem no, w rodzinie katolickiej, tak, i jeszcze nie myślałem o takich rzeczach, ale rozmawiałem z kolegami na przerwie i właśnie się dowiedziałem, że tylko ja zostałem i jeden nauczyciel nasz, tylko że on chyba za 3 tygodnie albo za 2 nawet bierze ślub, tak, ale to też jest katolik i bo widzi pan, on miał takie same priorytety jak ja i poczekał, tak?
Tak.
No więc wyjdzie na to, że ja będę ostatni i wszyscy się ze mnie śmieją i jest mi z tego powodu bardzo przykro. Ja nie wiem, co mam takim ludziom mówić, jak się ze mnie śmieją.
Nic nie mówić. Nic nie mówić. Niech się śmieją sami sobie szkodzą, sami się uśmieszają. Bo sami już dawno ten okres zaprzepaścili, no i teraz czasem to jest spowodowane zazdrością pewną. Proszę się tym nie przejmować.
Bo wie pan, ja trochę ten...
Nie można porównywać się do innych, którzy źle zrobili panu. Jak pan wytrwał, to trzeba cieszyć się, ma pan wewnętrzną jakąś osobowość, uszanował pan swoje ja, prawda?
To oni źle zrobili, tak?
Nie dał się pan w jakiś sposób wciągnąć w to bagno jakieś tam, prawda? Bo to zawsze tak się zaczyna. No i koniec. I nie przejmować się tym.
A jak się...
Nie przejmować się i koniec. Nie imponować im tym, że pan coś zrobi, no co, coś gorszego zrobi, no nie ma sensu.
A jakie są...
Nie reagować na to już.
To oni zrobili coś gorszego, nie ja, tak?
No, naturalnie, przecież jak ktoś jest tak, zachował swoją osobowość, zachował swoją moralność duchową również, no to przecież to jest jakiś zaszczyt duchowy. A to, co oni tam pokazują, to jest takie zewnętrzne, formalnie jakieś nudne, niepoważne imponowanie, prawda? Złymi rzeczami.
Bo wie pan, bo ja mam jeszcze taki, że tak powiem, dylemat, tak? Ja nie będę oszukiwał, bo to jest telefon zaufania, tu nie wolno oszukiwać.
Nie chwalić się tym, proszę pana, zachować dla siebie.
Ale ja nie to, że się chwalę, tylko że trochę jest mi przykro, wie pan, było coś takiego, że Że jednak się zawahałem w pewnym momencie, tak 4 miesiące temu i to właściwie wtedy się wszystko wydało. Mówię pan, ja chciałem to zrobić z taką Agatą. Ona, proszę pana, że tak powiem, w naszym gimnazjum wszyscy wiedzą, że ona jest otwarta na wszystko.
Mhm.
Tak, dosłownie otwarta.
Lekkomyślna, lekkomyślna.
Tak, dokładnie, tylko że wie pan, ona mi powiedziała, że, bo ja jej wszystko wytłumaczyłem i ona mi powiedziała, że prędzej Fubu będzie uczciwy, niż ona się we mnie zakocha. I wtedy właśnie chłopaki się dowiedziały o tym, że czystość jest ważna.
Wie pan, nie przejmować się tym, machnąć ręką na to, ona lekkomyślna była, widzi pan, nie potrafiła zachować swojej godności, no i teraz chciała... Ludzie, którzy stracili własną godność przez to, że po prostu poddali się tym swoim emocjom, czy ewentualnie tym sprawom seksualnym, no to potem mają wyrzuty jakieś sumienia, no i chcą wciągnąć innych. Na tej samej zasadzie, jak ludzie zarażeni czasami chorobami wenerycznymi, czy czymś chcą drugiego zakazić i namawiają po to, żeby ten drugi też zachorował. No.
Aha, czyli tutaj pan mi mówi, że tak naprawdę, że oni żałują tego, co oni zrobili i...
No. Nie, to jest zazdrość pewna jest przyczyną tego. No, mają wyrzuty sumienia, no i chcą kogoś sprowokować, żeby poszedł śladem na przykład, nie? No.
Aha, czyli oni tak naprawdę żałują tego, tak? Bo...
No pewnie, że żałują, tylko tego się nie przyznają. No. Mają wyrzuty sumienia, przecież postąpili, poniżyli siebie poniekąd, prawda?
Aha.
Bo trzeba zachować to uczucie głębokie dla kogoś, kogo się kocha i ewentualnie w małżeństwie ta sprawa potem jest bardzo głęboko przeżywana i to jest taka prawdziwa więź uczuciowa, a nie takie rozdrabnianie czegoś, co zostało człowiekowi dane, prawda? No.
Aha, czyli każda osoba, która właśnie straciła...
Dziewictwo takie to jest rzecz wielka. No przecież dziewictwo było przyczyną niektórych ludzi, którzy otrzymali świętymi się stali, prawda?
No na przykład Maria to ona była dziewicą, tak? No właśnie. Ona była.
Nie, ale różne takie dziewczyny, które broniły swojej dziewiczości i zostały zamordowane i zostały świętymi, dlatego że broniły swojego dziewictwa.
A to ja mam takie pytanie. To jak ja nie stracę dziewictwa, to mam szansę, żeby być świętym? Bo ja nie wiem za bardzo, jak to jest.
No. Świętość to nie jest to, że się ma dziewictwo. Świętość to jest życie według zasad, które ustalił Pan Bóg, prawda? Pan Jezus ustalił. No.
No ja znam przykazania, na przykład jeszcze nikogo nie zabiłem, ani ten nie kradnę.
No nie to trzeba żyć według pewnych, nie tylko wystarczy, tylko trzeba po prostu spełniać te wszystkie przykazania, które zostały i korzystać z sakramentów, modlić się, wykonywać pewne jakieś obowiązki takie zawodowe, uczyć się, prawda, pracować nad sobą, kształcić siebie, doskonalić się siebie trzeba, prawda?
Aha, a ja mam jeszcze takie pytanie, bo wie pan, ostatnio z bratem rozmawiałem, on jest już trochę starszy, tak, ale to proszę pana, to łobuz jest taki, on papierosy na przykład pali, ja tam widziałem.
No szkodzi sobie, szkodzi sobie. No.
I on ma już 22 lata, proszę pana, a on już piwo pije. Ja tego nie rozumiem.
No to pan nie naśladuje nikogo, pilnować siebie, zachowaj tą swoją wewnętrzną jakąś godność i koniec.
On ma...
Nie dać się zmanewrować.
Tylko że on mówi, że ja jestem cipka, bo on już 20 lasek obrócił, a ja żadnej i w ogóle jest mi przykro.
Nie, no to tylko można mu współczuć, że on uważa, że celem człowieka jest takie lekkomyślne podejście do spraw uczuciowych. To są sprawy uczuciowe głębokie, które człowiekowi zostały dane, powiedzmy, a człowiek to potrafi sprzeniewierzyć. Tak ci młodzi ludzie, którzy od razu tam życie erotyczne w młodym wieku rozpoczęli, potem mają wyrzuty sumienia, no to chcą wciągnąć innych, prawda? Nie dać się zmanewrować, być sobą. O.
Mhm. A ja mam jeszcze takie tutaj pytanie, bo ja teraz byłem na takim obozie harcersko-monopolowym w te wakacje i tam poznałem taką dziewczynę, ona się Monika nazywa.
Tak.
Ona jest w moim wieku, tak?
Tak.
Tylko że ona jest już doświadczona i ja nie wiem, czy ja mam z nią chodzić, czy nie.
Proszę pana, znajomość zawsze można utrzymywać, ale trzeba zachować swoją godność, prawda?
No ale ona już,
Nie dać się zmanewrować, no. Trzeba
tylko że ona już straciła.
szukać dziewczyny mądrej, rozsądnej, która ma podobne zapatrywania, która szanuje swoją dziewiczość, na przykład swoją godność i jest osobą w jakiś sposób odpowiadającą uczuciowo. Szukać takiej osoby. Nie spieszyć się.
Aha, czyli jeśli poznam dziewczynę i ona nie jest dziewicą, to mam się z nią nie wiązać, tak.
No nie można tak mówić. Trzeba po prostu poznać osobę podobnych poglądów, która też szanuje siebie. Ona będzie szanowała pana, będzie szanowała siebie i
No ale jeśli nie ma dziewictwa, to znaczy, że się nie szanuje, tak?
no nie, no tak nie można też mówić. No, mogła, nie wiadomo, czasami się zdarzają na rzeczy przykre, jakieś gwałty czy coś, jakaś lekkomyślność.
Nie, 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 że gwałt. Po prostu ja wiem, że ona w słoneczko grała.
To lekkomyślna była, no i teraz, no. Proszę?
A to ja mogę też być, a to przecież ja też mógłbym się po prostu do tego, no, zakisić o górę i potem jednak żałować, tak? Do spowiedzi pójść.
No to jak ma wyrzuty sumienia potem, no. To, co się
Ona nie ma wyrzutów sumienia, ona w słoneczko grała.
no, po sumienie ma, osłabiła sobie sumienie przez to, że popełniła pewne błędy, które na pewno nie dały jej zadowolenia, no i to te wyrzuty sumienia jakoś ją gnębią, prawda? No to jest, trzeba zachować swoją godność. Człowiek, który sprzeniewierza się swoim wewnętrznym jakimś odczuciom, no to po prostu w jakiś sposób traci swoją godność, prawda?
Tylko wie pan, bo ja z nią utrzymuję kontakt, tak? I ona powiedziała, że nawet jej się spodobałem.
Tylko jest taki problem, że ja właśnie mam taki dylemat. Nie wiem, co zrobić, bo ona mi zaproponowała, byśmy zaczęli się kochać, tak? Ale ja się boję przed tym pierwszym razem i nie wiem, co zrobić.
Nie, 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 to ja nie radzę, nie radzę. Ona może też tak chcieć, o. To by dla niej to było, koleżankami, przed koleżankami by się chwaliła, prawda? O, proszę bardzo. Złapałem chłopaka, który jeszcze nie miał kontaktów, nie, o. Dziewczyny są lekkomyślne, trzeba być również rozsądnym, odważnym. Nie można się za bardzo poddawać uczuciom.
Aha, czyli ona by się chwaliła, tak, że...
No chwaliłem się przed koleżankami, proszę bardzo. Załatwiłam chłopaka takiego czy innego.
A to raczej...
No tak, no to przecież one polują na takich chłopców, prawda, jeszcze, o.
Aha, czyli one specjalnie szukają takich, co jeszcze nie?
No nie, no nie, to trzeba być ostrożnym, trzeba zachować swoją godność, nie ulegać, nie brać złych przykładów z innych. Być sobą trzeba. Nie chwalić się tym, że się nie miało już tam jakichś tam kontaktów fizycznych, na to zawsze czas przychodzi. Zająć się nauką, pracą nad sobą, czytaniem, kształtowaniem, sportem jakimś, o.
A na przykład co pan poleca do czytania? Bo na przykład
No wszystko, no, czytać to, co człowieka interesuje, kształcić się,
ja kiedyś gazetę czytałem sportową, przegląd sportowy.
uczyć się języków przede wszystkim, to jest najważniejsze, bo to jest potrzebne, prawda?
No, ja znam łacinę i znam angielski.
No jak angielski to jeszcze innego się uczy, a poza tym jakieś wiadomości, które związane są z wiedzą szkolną jeszcze, prawda, pogłębiać coś, no. Światem się interesować, prawda, podróżnicze jakieś, no.
Bo ja zawsze...
Przecież teraz są możliwości wielkie, można świat poznawać w internecie, na Google'ach przecież. I to też daje jakieś zajęcie.
Tylko wie pan, jest tak, że na Google'ach i na Samosi w ogóle na Onecie, to jak ja czytam, to aż włos staje, bo takie rzeczy niektórzy ludzie wypisują o jakichś sponsoringach, o jakichś tutaj galeriankach.
No nie, oglądać sobie krajobrazy świata tam z różnych stron świata, przecież można oglądać tam, czy afrykańskie, czy amerykańskie.
No ale na przykład ogląda się krajobrazy, a tu nagle ktoś jakieś pornografię wrzuca, czy coś innego.
No to trzeba to kasować, trzeba kasować to, bo to można przecież zawsze zamknąć, to co oni tam wrzucają. No to jest taka złośliwość, to jest chęć, powiedzmy, odwrócenia uwagi od rzeczy istotnej. Nie?
No a ja mam takie pytanie, bo jako, że tam nie oglądam takich treści, ja mam tylko takie pytanie, tylko czysto teoretyczne, bo zawsze się mnie to ciekawiło, ale nie mam komu je zadać, jako że już widzę, że mamy taki feeling, nie, że tak, no to prawie kolegami jesteśmy, nie, to mogę zapytać jeszcze tak anonimowo, bo tak, ja się zawsze, to mnie tylko ciekawiło czysto teoretycznie, czy mój członek może utkwić właśnie w pochwie jakiejś dziewczyny i co mam zrobić, jak się zachować, jak tak się stanie i nie będę mógł go wyjąć.
Nie myśleć o takich rzeczach, bo to są rzeczy już nie, to są pokusy wszystkie. Diabeł czuwa i człowiekowi mąci w głowie. No. To takie właśnie sensacje różne sobie chłopcy opowiadają, mącą w głowie i potem człowiek żałuje, że poszedł ich śladem.
A prawda jest taka, że ja widziałem, jak chłopacy masturbowali się w maju w kiblu.
No to jest i popełniali zło i mieli wyrzuty sumienia i potem namawiali innych, żeby tak samo postępowali, prawda? Jeśli coś...
Znaczy mnie nie namawiali, nie? Ale ja widziałem, jak tam trzepali kapucyna.
No, ale dawali przykład, no. Nie patrzeć na to, omijać takie sytuacje różne i być sobą. No.
No ale ja byłem się wysikać, tak mam nie patrzeć, jak widzę, jak jeden tam poleruje Niemca po hełmie.
No to trzeba ubolewać, że tak postępują, że zachowują się jak zwierzątka jakieś przecież, prawda? Człowiek musi mieć swoją godność, prawda?
No właśnie, ja też tak miałem takie odczucia. I ja już kiedyś, bo ja jestem w harcerzach, tak?
Tak, no właśnie.
I
Zająć się harcerstwem, pracą jakąś, czynnościami harcerskimi, takimi.
tylko że prawda jest taka, że jak mamy obozy, to tam piją z nauczycielami i piwo, i wino, i jabole.
To niech piją, to trzeba unikać. Trzeba unikać okoliczności do złego, prawda? Okazji do złego. Wtedy człowiek nie ma problemów. Bo jak się wejdzie w towarzystwo, jak się wejdzie między wrony, trzeba krakać jak one, prawda, jest stare przysłowie. Unikać kontaktów złych.
No tylko że jak jestem w harcerzach, no to co mam się wpisać z harcerzy, bo piją, tak?
No unikać tych, to jak oni piją, to sobie pójść tam na spacer, czy zrobić sobie.
A ja mam jeszcze takie pytanie, bo ja się chciałem zapisać do chórku kościelnego.
No pewnie to jest bardzo mądre. Bardzo mądre, bo to daje zajęcie, daje satysfakcję, człowiek występuje, ma kontakt z ludźmi, a śpiew też człowiekowi wpływa na psychikę bardzo korzystnie. No.
Tylko że sprawa jest taka, że mi trochę głupio śpiewać. Ja nie wiem w ogóle, czy dobrze śpiewam. Mógłbym panu pokazać, jak śpiewam i by mi pan ocenił, czy ma.
No, ja nie jestem muzykiem, ale radzę pójść do tam, kto jest organizator, tam pewno jest jakiś dyrygent i pójść do niego i jego poprosić, żeby posłuchał i ewentualnie.
Ale mi tak głupio, nie wiem, jakby mi pan...
Ale jak to głupio? No nie, to trzeba pokonać, nie można się bać. Nie można się...
Ale jakby pan mi powiedział w ogóle, czy...
Pan się tutaj wstydzi iść do chóru, a nie wstydziłby się pójść tam z jakąś dziewuchą do łóżka, czy coś takiego i potem żałować tego. No. Trzeba pójść do chóru.
Ale jakby mnie pan posłuchał, nie wiem, 10 sekund, ja bym zaśpiewał coś krótkiego i by mi powiedział, czy się nadaje. Tylko taka opinia, że tak powiem, osobista.
Ale zresztą ogólnie to ja tylko mogę, nie jestem muzykiem, ale mogę jakąś uwagę powiedzieć. Proszę bardzo. Tak.
Okej. <clears throat> To ja zaczynam. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Miłosierdziu Twoim mocno trzymaj mnie. I jak?
No dobrze, głos jest dobry. Chodzi o to, żeby głos był wyraźny, dźwięczny, a resztę już potem dyrygent i chór dorabia, prawda? Bo dyrygent potem zwraca uwagę i ewentualnie mówi, jak śpiewać i pilnuje tego.
Aha.
I naprawdę warto do chóru się zapisać. Wiele osób potem cieszy się z tego. Są tradycje pewne i poza tym są wyjazdy jakieś, poznaje się ludzi i człowiek kształtuje swoją osobowość. Jak się ma głos i ma się ochotę do śpiewu, to trzeba to rozwijać.
Tylko że sprawa jest taka,
Nie można tego zaniedbywać.
że ja właśnie chodzę w niedzielę do kościoła i ja kiedyś chciałem się do ministrantów zapisać, tak, że, no tak, żeby pomóc ten i w ogóle.
Ale można do ministrantów, przecież to wiele osób się zapisuje, prawda?
Tylko sprawa jest taka, że wie pan, mój tata nie jest, że tak powiem, wierzący I było tak, że jak ja mu powiedziałem, że chcę się właśnie do ministrantów zapisać, to on mówił, że w kościołach są tylko pedofile i w ogóle i że mam tam nie iść, bo mi najebie.
Nie, to jak on ma tak w głowie zamącone, to tym się nie przejmować, nie patrzeć na niego. Trzeba swój własny rozum. Ktoś mu zamąci w głowie, a on nic nie robi, żeby po prostu poznać prawdę. Nie zna prawdy i tak kieruje się tym, co w telewizji mówią, co ludzie gadają. Człowiek musi sam poznawać prawdę. Dochodzić do prawdy, no.
Czyli to jest nieprawdziwe, tak?
No trzeba samemu się przekonać, a nie wierzyć w to, co ludzie mówią. Że gdzieś tam się coś znajdzie, to tam, gdzie są ludzie, to zawsze może zajść jakaś sytuacja taka czy inna nieprzyjemna, a to nie znaczy, że wszyscy są tacy, prawda? Człowiek musi sam poznać.
No, ja też tak zawsze mówię.
Tak samo tutaj, nie słuchać, tylko pójść do chóru, powiedzieć, chcę się zapisać, proszę mnie posłuchać. Odwagę, trzeba zdobyć się na odwagę. No. I wciągnąć się, nie słuchać innych tam.
No, to ja teraz...
Przecież w końcu nie można by ulegać innym osobom.
Ja, proszę pana, wie pan, ja teraz szukałem pracy jeszcze wakacje, tylko że problem był taki, że zbierałem truskawki, nie? A to było już dawno.
Mhm.
I tylko że mnie wylali za to, że ja połowę tych truskawek z koszyczka to zjadłem, nie? Bo byłem głodny i mnie wyrzucili, jeszcze mnie nie zapłacili. Ja nie wiem, czy do sądu iść, czy nie wiem, czy do...
Ale to przecież to tak normalnie jest przyjęte, że jak ci, którzy zbierają, to przecież jedzą truskawki. Ileż można tych truskawek zjeść, nie? Pół kilograma?
No, ja zjadłem trochę i mnie wywalili.
No.
I szef powiedział, że jeszcze staremu powie i że mi napierdzieli. I mi przykro wtedy było, bo to wie pan, to było tak, to było chińskie pół etatu, tak, 12 godzin i płacili 10 zł dziennie.
No to jest wyzysk straszny, straszny wyzysk.
Zawsze coś. No i jeszcze mi nie zapłacili, a pracowałem 14 dni prawie.
No to trzeba się po prostu upomnieć, nic więcej, prawda? Upomnieć się.
No ale ziomek powiedział, że mi liścia sprzeda i że pójdę spać.
No to trzeba upomnieć się można, no tam drogą sądową to tam, że powiesz sąd, że to jest mało, mało znaczące i koniec. To raczej upomnieć się samemu, nie?
To mam iść ich pobić, tak? Łopatą czy czymś.
Nie pobić, tylko porozmawiać, wytłumaczyć.
No ale rozmawiałem i mi powiedział, że mam wypierdalać. Tak mi powiedział brzydko.
No to nie, no to trzeba powiedzieć, że się przyjdzie z władzą jakąś, nie? O.
No ale ja nie mam władzy, nawet w domu nie mogę rządzić, a co dopiero tam.
No to nic więcej nie mogę doradzić. Trzeba już doraźnie potem kierować się rozumem i starać się. A nie w żadnym wypadku agresją, w żadnym wypadku. Agresja prowadzi do jeszcze większej agresji.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
Pójście z łopatą skończyłoby się, żeby tam pobili do nieprzytomności. Jakby ktoś taki jest agresywny, to on jeszcze bardziej stał się agresywny, prawda? To człowiek się naraża na bardzo duże niebezpieczeństwo, jakby chciał być agresywny. Takich ludzi trzeba unikać.
A mam jeszcze takie pytanie, bo Bo wie pan, u nas w szkole jest taki jeden chłopak i on mówi otwarcie, że mu się podobają chłopacy, a nie dziewczyny. I ja nie wiem, co o takim ludziu sądzić.
No, unikać, no widocznie ma jakieś tendencje patologiczne i unikać takiego człowieka.
Aha, czyli ten cały homoseksualizm to jest w ogóle patologia.
No to już może być u niego pierwsze oznaki. Pierwsze oznaki mogą być i to trzeba unikać takich ludzi, bo on może starać się w jakiś sposób człowieka wprowadzić jakieś zakłopotanie, czy na przykład spowodować jakieś złe odruchy, czy złe czyny, prawda? Które potem działają człowiekowi na psychikę też.
A czyli homoseksualiści są źli, tak?
No, unikać ludzi, unikać takich ludzi, bo oni szukają okazji, które człowiekowi potem na pewno dadzą bardzo dużo przykrości.
Bo ja nie wiem.
No. Nie kontaktować się z takimi ludźmi.
A co oni robią, bo nie wiem.
No, unikać takich ludzi. No mają swoje tam jakieś patologiczne podejście do wielu rzeczy i koniec, nie?
Mhm. A mam takie jeszcze pytanie, bo tu jak czasem oglądam telewizję, tak? I w ogóle nie wiem, która partia polityczna, bo tam jedni to tam z jakimiś wibratorami w telewizji stoją, inni się wyzywają, trzeci oszukują, to ja nie wiem, jaka partia jest prawdziwa.
Szkoda czasu nie oglądać tego, bo szkoda czasu. Nie dojdzie się do porozumienia. Zawsze u dorosłych tam mogą być jakieś patologie też, kłócą się czy coś takiego.
A na kogo się głosuje?
Po co to oglądać? Po co się denerwować? No,
A jaka partia polityczna jest poprawna? Bo nie wiem.
no nie, no to człowiek ma po to rozum, żeby się zastanowił, przemyślał i wysłuchał, co kto ma do powiedzenia, tym się kierować.
A ten ruch Palikota, a ruch Palikota jest dobry czy nie, ruch Palikota?
No to przecież to wystarczy posłuchać, pooglądać, zastanowić się nad tym, jak oni postępują, nie? Wyciągnąć wnioski.
No ale chyba dobrze. Nie wiem.
Jak to dobrze? No.
No dobrze chyba.
A no to tak młodzi uważają. Radzę się przyglądnąć i posłuchać, co oni mówią, prawda?
No oni tam mówią, że będzie lepiej.
Jak atakują pewne zasady moralne czy inne, prawda? No. No.
No ale ich też wyzywają, nie?
No to politycy się kłócą zawsze, to nie ma sensu oglądać tych spraw politycznych. Zająć się, tak jak powiedziałem, nauką, sobą, swoimi sprawami, do chóru kościelnego pójść i tam dalej, no. A tymi sprawami politycznymi to sobie zostawić to na późniejsze lata, a nie teraz.
A jeszcze mam takie pytanie, bo ja kiedyś chciałem iść na prostytutki, nie wiem, czy to jest niepoprawne.
No przecież wystarczy się sumienia zapytać, prawda?
No ale mi sumienie nic nie mówi, ja nie rozmawiam z sumieniem.
No nie, no nie. To jak to człowiek, każdy ma poczucie, no sam fakt, że unika się kontaktów z osobami jakimiś tam płci odmiennej, to już świadczy o tym, że to sumienie się odzywa, nie? No. A pójście tam to jest narażenie się na różne sprawy bardzo przykre, prawda? Czy choroby.
Jakie sprawy?
No jakie sprawy? No przecież to jest, no wiele, można jakieś choroby złapać, można narazić się komuś tam.
Ale grypę, nie wiem, gorączkę, katar.
Choroby weneryczne tak zwane, no.
Aha.
To są choroby dróg rodnych,
A co to są te choroby weneryczne?
no, które się trudno leczy, a czasami jak ktoś złapie AIDS, to skazany jest na śmierć potem, prawda?
AIDS?
AIDS, naturalnie, no.
AIDS, tak?
AIDS.
Aha, bo...
HIV to jest ta choroba HIV, wirusowa.
A HIV, a to nie był ten katar taki krowi, czy coś takiego?
Nie, to jest infekcja dróg, znaczy jest infekcja ogólnoustrojowa, brak odporności, człowiek umiera potem. Z powodu braku odporności.
Mhm.
Nie? To jest choroba bardzo poważna. No. To się właśnie też może złapać w takich kontaktach z osobami tego pokroju, coś mówili, nie?
Mhm. A marihuanę mogę palić?
To są wszystko złe rzeczy. No. Kto takie rzeczy podsuwa? Marihuana to jest narkotyk przecież. No. To grozi uzależnieniem.
No bo ja tego hip-hopu słucham, nie? I tam wszyscy palą zioło.
To niech palą, ale nie można palić, bo to człowiek stanie się narkomanem, a narkomania to jest potworne uzależnienie.
A mogę słuchać hip-hopu?
Słucham?
Hip-hopu czy mogę słuchać i rapu?
Czego?
Hip-hopu.
To muzyki takiej, tak.
No, tych raperów wszystkich.
No to też tak troszeczkę działa na psychikę źle, bo to jest taka wariacka muzyka. Lepiej sobie Chopina posłuchać, jakichś takich ciekawych melodii, Bacha posłuchać sobie.
Aha.
Tych.
Aha, hip-hopu nie, bo to jest patologia, tak?
No nie, to jest wariacka muzyka i ona po prostu pobudza psychicznie. Człowiek się staje pobudzony, niespokojny i w ogóle, nie? No.
Mhm.
To można sobie tam, jak się idzie gdzieś na zabawę, tam poskakać, ale nie stale to puszczać, no.
Ale to hip-hop nie polega na skakaniu. To techno jest do skakania.
Ale głośna muzyka jest, no to jest głośna muzyka przecież, prawda?
No można cicho puścić.
No tak, ale to cicho, to nie jest ten sam efekt, prawda? Wszyscy puszczają głośno, nie?
A to chyba panu chodzi o techno, bo do techna się skacze. I do house, do muzyki klubowej.
No ale no chodzi o samo natężenie głosu muzycznego, prawda? To siła głosu to już ma znaczenie dla układu nerwowego, nie? Nie słuchać głośniej muzyki.
Mhm. Czyli Chopina mam cicho słuchać, tak?
No jakaś muzyka taka łagodna, spokojna, cicha, nie?
A Beethovena?
Beethoven też jest dobry. Też Beethoven, tam ci wszyscy klasycy.
A radia mogę słuchać, czy też nie?
Słucham?
Radia.
No radia są dobre. Są przecież tam różne tam melodie, prawda? No, złote melodie tam można słuchać sobie wspomnienia.
A RMF FM?
No to trzeba próbować wszystkiego. Nie można doradzać, tylko proszę wszystkiego próbować i kierować się własnym rozsądkiem, własnym rozumem, własnym zainteresowaniem, zamiłowaniem i ewentualnie Wtedy przeżywać to i zastanawiać się, jak dalej postępować. A ja tylko to podsuwam, co jest istotne.
Ale
Praca nad sobą, nauka, pójście do chóru dałoby na pewno pozytywny efekt i pracować nad sobą, uczyć się przede wszystkim, żeby zdobywać wiadomości, bo to zostaje w głowie.
Tylko że muzyka powinna mieć przekaz taka, a Beethoven i Chopin to są tylko bez przekazu.
No to są muzyki łagodne, które działają pozytywnie na psychikę i tak dalej. Człowiek się wypoczywa, czy relaksuje się. Dlaczego tak Japończycy lubią Chopina, prawda? Ta muzyka ich zachwyca, prawda?
No, bo nie ma tekstu.
Nie, zachwyca ich muzyka. To jest tak łagodna, spokojna muzyka, która działa pozytywnie na psychikę. No. Wycisza człowieka. No.
Czyli hip-hopu mam nie słuchać, dobrze, to sobie zapisałem. Jeszcze takie mam pytanie, bo ja ostatnio jechałem autobusem
Tak.
i tam było dwóch takich kiboli, nie łysych i ten. Ja nie wiem, czy mogę się na łyso zgolić, bo mi się to podobało, tak? Z baseballem chodzili, ale ja nie wiem, czy to jest kulturalne.
Unikać, powiedziałem, należy unikać ludzi, którzy zachowują się niebezpiecznie, a ci, którzy mają,
Ale dobrze się, ale nic nie kulturalnie żuli gumę.
no tak, kulturalnie do czasu, aż dojdzie do awantury, czy aż dojdzie do jakiejś rozróby. Spotkają kogo?
Aha, czyli wszyscy łysi są tacy awanturnicy.
No spotkali innego, nie łysego, tylko zarośniętego i już awantura, prawda? No. Jeśli ktoś tak się zachowuje, unikać kontaktu z ludźmi, którzy nie zachowują się w sposób taki tradycyjny.
Aha, czyli łysych trzeba unikać, tak?
Nie? No. Po co wchodzić? Nie wkłada się palca między drzwi, prawda?
A jaki to jest sposób tradycyjny?
No.
A jaki to jest sposób tradycyjny?
Normalnie, być normalnym. Szukać ludzi, którzy się normalnie zachowują. Normalnie się ubierają, rozmawiają, są normalni, naturalni, nie? A niektórzy się zgrywają na kogoś.
A jeszcze mam takie pytanie. Bo moja siostra jest emo, nie? I ja nie wiem, co mam o tym myśleć.
Co znaczy emo?
No emo, czarne włosy, czarne paznokcie,
No, byle, jeśli tylko tak zachowuje się zewnętrznie, to <laughs> traktować to jako dziwactwo jakieś, prawda?
czarne ubrania.
Byle nie popełniła błędów jakichś. Nie? To sama moda to jeszcze nie jest zło, prawda?
Mhm,
No. Gorzej jak uczynki idą za modą jakąś takiej już.
bo na tego heavy metalu słucha, nie?
No, może i to przejdzie, nie? No,
A to by było źle, jakby słuchała heavy metalu, tak?
no to co już. Powiedziałem, że te muzyki różne takie agresywne mogą źle na psychikę wpływać, prawda? Mogą pobudzać człowieka.
A rocka można słuchać?
No rock był kiedyś bardzo modny przecież, no. Działał pozytywnie na przykład niż te inne muzyki teraz, które są, nie?
Mhm.
Satanistyczne różne muzyki też są takie trochę zwariowane.
No to ja generalnie ten.
Trzeba wejść w życie powoli, słuchać osoby rozsądne, mądre. Tu radzę na przykład, no pójść tam do tego chóru i tam będzie kontakt z różnymi ludźmi, kontakt ze światem i jakieś przeżycia wewnętrzne. A nie słuchać kolegów, nie brać przykładu złego, nie starać się, nie dać się wciągać w takie różne sytuacje, które potem mogą dać jakiś niepokój wewnętrzny, jakieś wyrzuty sumienia i tak dalej.
Okej.
No.
Okej, no to ja dziękuję za rozmowę.
Powodzenia życzę i naturalnie rozsądku, żeby się kierować sumieniem i rozumem. No.
Okej, cześć.
Powodzenia życzę. No.
No cześć.
Panie.